F.E.A.R. to genialna gra. Wydana w 2005 przez twórców Blooda, No One Lives Forever i co zainteresuje bywalców szkolnych świetlic, no i wyzwania Archona Kapitana Pazura, stanowi niedościgniony wzór genialnej sztucznej inteligencji opakowanej w klimaty japońskiego horroru. Do tej sztucznej inteligencji jeszcze przejdziemy, bo to prawdopodobnie najszczęśliwsze oszustwo, jakie kiedykolwiek spotkało graczy. I mógłbym teraz zacząć zadawać tendencyjne pytania w stylu: czy F.E.A.R. przetrwał próbę czasu? Czy nadal dobrze się w niego gra? No ale oczywiście, że dobrze się w niego gra. Jedynym zasadnym pytaniem, które należałoby zadać, to dlaczego F.E.A.R. nadal jest tak genialny?
You deserve to die. They all deserve to die.
Nie wdając się w szczegóły fabularne, F.E.A.R. to historia nieudanego, acz bardzo wkurzonego eksperymentu, który zaczyna się mścić. No i można by się było tego spodziewać, biorąc pod uwagę, że gra się nazywa F.E.A.R. I strachu jest tu naprawdę dużo, nie da się nie zauważyć inspiracji japońskim kinem grozy. Oczywistą przesłanką jest sama Alma, która tylko delikatnie przypomina postaci z Klątwy czy The Ring. Onryo, czyli w dosłownym tłumaczeniu mściwy duch, to koncept oparty na japońskiej mitologii. Odnosi się do duchów, które są w stanie wyrządzić szkody w świecie żywych za krzywdy doznane w przeszłości. Mimo że Alma nie wpasowuje się idealnie w ten motyw, choćby przez wzgląd na kolor ubrań, który oryginalnie powinien być biały, to trzeba przyznać, że jest to dokładnie to, co mściwy duch powinien robić, a Alma robi to w genialnym stylu. Przemierzając lokację przez cały czas czujemy jej obecność, zdaje się nie opuszczać nas na krok. Efekty jej działań potrafią przyprawić o dreszcze. Obdarte z ciała szkielety, krwawe plamy i dogorywające zwłoki sprawiały, że grając wieczorami zacząłem poważnie rozważać zakup pieluch, w razie gdybym miał narobić w kalesony. To wszystko i tak ma się nijak do subtelnych i jakże charakterystycznych dla japońskich klasyków grozy bezpośrednich spotkań z Almą. Widzicie, ona tylko tutaj stoi, a ja się czuję gorzej niż na myśl o śmierci swojego psa. Takie subtelne straszenie wychodzi w Fearze genialnie. Alma pojawia się z zaskoczenia i straszy tylko swoją obecnością. Nie ma tu jumpscarów i wyskakujących mord. Gra straszy światłem, ambientami i atmosferą zaszczucia. W straszeniu najgorzej wypadają silnie oskryptowane sekwencje, w których stajemy w korytarzu pełnym krwi albo po prostu uciekamy przed Almą idącą w płomieniach. To trochę tak, jakby ktoś próbował nas przestraszyć, ale zanim zacząłby straszyć, to by krzyczał: Halo, uważaj! Zaraz cię przestraszę!
No, to nie będzie działać. Celowo powiedziałem o straszeniu na samym początku. Raz, że to jedna z głównych części składowych Feara, a dwa, że chciałem to po prostu mieć za sobą, bo najważniejszym elementem tej gry jest strzelanie. A strzelanie w Fearze jest absolutnie genialne. Na serio miałem problem z wybraniem najlepszych momentów do pokazania w materiale, bo wszystko, od początku do prawie końca, o tym niestety później, wygląda tak samo dobrze. Wszędzie latają kule, tynk ze ścian i rozproszona w powietrzu krew. Dzięki możliwości spowalniania czasu mamy pełną kontrolę nad sytuacją, stajemy się reżyserami starć. Nie raz i nie dwa zdarzyło mi się specjalnie cofać do ostatniego zapisu, żeby świeżo zakończone starcie zrobić jeszcze raz. Tak, żeby zabić wszystkich płynniej, bardziej kreatywnie i efektownie. Zaproponowany w grze arsenał to mogłoby się wydawać sztampa, pistolety, karabiny i shotgun. Ale feeling broni i co ciekawsze pukawki, które dostajemy później, sprawiają, że strzelanie w Fearze to absolutna uczta zniszczenia. Nie ma nic lepszego niż wpieprzenie się w zgraję przeciwników z shotgunem, odpalenie slow motion i sianie teatru przemocy. Wszystko to tworzy wachlarz możliwości pozwalających na intensywną i angażującą walkę, która przez cały czas trzyma w napięciu. Pozostaje kwestia najważniejsza. F.E.A.R. znany jest ze sztucznej inteligencji przeciwników, z tego, że wrogowie nas flankują, komunikują się ze sobą, współpracują i robią wszystko to, co powinien robić zabójczy oddział, który no ma nas zabić. I rzeczywiście tak jest. Widzicie na załączonym obrazku, że robią wszystko to, o czym mówiłem. Ten nawet zorganizował sobie osłonę. Tylko że prawda jest taka, że to jedynie animacje. Jeśli nie wierzycie mi, to tutaj jest wypowiedź Jeffa Orkina, głównego projektanta sztucznej inteligencji w Fearze. Jak bardzo byśmy nie chcieli poklepać się po plecach, mówiąc, jakiego to mądrego AI nie zrobiliśmy. Prawda jest taka, że jedyne, co sztuczna inteligencja robi, to biega i odgrywa animacje. F.E.A.R. w przeciwieństwie do innych strzelanek z okresu opiera sztuczną inteligencję nie na rozpisanych drzewkach zachowań, a na trzech konkretnych działaniach. Idź do jakiegoś miejsca, animuj i użyj obiektu. Wszystkie te działania są tak naprawdę oparte o animacje. Są tu oczywiście elementy zaplanowane wcześniej przez twórców, ale prawda jest taka, że gra tworzy jedynie iluzję mega mądrego i współpracującego ze sobą oddziału. W rzeczywistości wrogowie nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że tym oddziałem są.
To, co zrobili twórcy, to wpakowali do sztucznej inteligencji blisko 100 różnych typów zachowań, a AI samo je sobie wybiera w trakcie rozgrywki, obserwując zachowanie gracza. Z kolei, żeby to działało, to twórcy dali przeciwnikom dwa stany. Szukaj i zabij. Jeśli wrogowie nas nie widzą, będą patrolować lokacje, przemieszczać się po cichu między pomieszczeniami. Dopiero kiedy nas znajdą, włączają tryb zabijania i używają wszelkich dostępnych i przewidzianych przez twórców środków, żeby pozbawić nas życia. Sztuczna inteligencja sama na bieżąco podejmuje decyzje i właśnie dlatego AI z Feara jest jednym z najbardziej cenionych i branych za wzór nawet dzisiaj. Najbardziej widać to na najwyższym poziomie trudności, w którym nie możemy już biegać po lokacjach z shotgunem niczym nieślubne dziecko Johna Rambo i Neo z Matrixa. F.E.A.R. zmienia się wtedy w kompletnie inną grę. Z duszą na ramieniu wychylamy się zza winkla, czekając na docierające przez radio komunikaty wrogów. Musimy bacznie obserwować działania przeciwników, bo każdy błąd może nas kosztować życie i wtedy sterowane przez komputery chłopki błyszczą najbardziej. Sama sztuczna inteligencja, nieważne jak genialna by nie była, nic by nie znaczyła, gdyby areny walk były prostym korytarzem. Połowa sukcesu tej gry to wspaniały design poziomów. Mamy tu biura wypełnione oknami, przez które zarówno my, jak i wrogowie dowolnie przeskakują. Mamy wielopoziomowe mini-areny, dzięki którym przeciwnicy mogą nas flankować. W końcu wertykalne przestrzenie, gdzie można poczuć zaszczucie, bo zagrożenie dociera do nas dosłownie z każdej strony. I właśnie te wszystkie elementy: slow motion, dostępny arsenał, sztuczna inteligencja przeciwników i projekt poziomów razem zazębiają się w nienaganny, przemyślany mechanizm, który sprawia, że F.E.A.R. to genialna gra. Genialna, ale nie idealna, bo w przerwach między genialnym straszeniem i genialnym strzelaniem łazimy. Lokacje w Fearze to prawdopodobnie najbardziej bezbarwne, nudne, szarobure, nienatchnione, siermiężne i bezduszne pomieszczenia, jakie widziały gry wideo. A to jakiś biurowiec, a to kanały, a to laboratoria i wszystko wygląda dokładnie tak samo. Lokacje są tak paskudnie bezpłciowe, że najbardziej zauważalna zmiana polega na tym, że w jednej lokacji drabinki są żółte, a w innej czerwone. To nie byłby problem, gdyby nie fakt, że łażenia jest tu sporo. W przerwach między wyżej wymienionymi genialnymi elementami przemierzamy lokacje, szukając ulepszeń i amunicji. Przełączamy przełączniki i robimy te wszystkie rzeczy, które w założeniu twórców miały nam dać oddech, a w praktyce frustrują. Oprócz tego, że wizualia są po prostu nijakie, to przez to, że wszystko wygląda tak samo, bardzo łatwo jest się tutaj zgubić. Mimo że nie było to moje pierwsze przejście Feara, błąkałem się po lokacjach, szukając tego jednego pomieszczenia, w którym będzie jakiś przycisk albo skrzynka, na którą mogę wskoczyć i pójść dalej. A należy dodać, tego jednego pomieszczenia z 10 dokładnie takich samych. Największą wadą Feara jest niestety jego zakończenie.
Widzicie, podczas całej gry albo to my sramy po gaciach, albo sprawiamy, że nasi przeciwnicy srają po gaciach. Pod koniec gry to wszystko idzie do kosza. Twórcy stwierdzili, że najbardziej epickim zakończeniem nie będzie walka z Delta Szwadronem Super Cool Commando Wilków Alpha, a no z takimi właśnie upiorami, które bez ładu i składu na nas lecą i zabijamy je jednym strzałem. Biorąc pod uwagę, jak świetne były starcia przez całą grę, końcówka rozczarowuje i podczas oglądania napisów końcowych czuć delikatny niesmak. To jest jednak w zasadzie jedyna wyraźna rysa na tym przepięknym, urzekającym, angażującym i niestety nieco już zapomnianym diamencie, którego nie wypada nie odkopać.
Bardzo dziękuję za oglądanie, jeśli już subskrybujecie, to też dziękuję, a jeśli jeszcze nie, no to gorąco zachęcam, tym bardziej, że zaczęliśmy ostatnio streamować. Na razie wszystko sobie testujemy, sprawdzamy, czy działa, gramy i gadamy, jest bardzo miło, także wpadajcie. To już wszystko z ogłoszeń, więc jeszcze raz bardzo dziękuję, no i cóż, do zobaczenia następnym razem. Pa!